Cześć, dzisiaj do, przyszła do mnie paczka Capera. No szła trzy dni od zamówienia. Fajnie jest zapakowana w, w, w tą folię bąbelkową. Dobra, otwieramy. I tak. Trzy listki tejpów. Dwa tuningi zielone. Nie wiem, czy widać.
Widać.
Traki. Trzy, trzy, trzy pary. Czerwono-żółte, zielono-białe i zielono-niebieskie. Trzy blaty. Też zielone. Co jeszcze? Dwa, tejp, dwa dodatkowe tejpy. Docinane. O, jeszcze trzeci. Do tego kółka na łożyskach. Kółka bez łożysk, niebieskie. To oczywiście granatowe. I tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.